My tu gramy o swoją przyszłość, o przyszłość tego klubu.
Tylko że Stefana to akurat mogło to ponieść z tego względu, że on był chory na anginę. On wstał w czwartek, w piątek, tak chciał pomóc tej drużynie, że wyszedł w tym meczu. Także tutaj tu akurat trzeba zrozumieć i piłkarzy, którzy chcą bardzo grać. Chcieliśmy ten awans już osiągnąć w Jarocie, no jak wynik pokazuje, nie udało nam się. Ale przystępujemy do najważniejszego spotkania tego sezonu w bardzo, bym powiedział, takiej zdrowej atmosferze. Przede wszystkim chcemy ten mecz wygrać i chcemy udowodnić, że tym ostatnim spotkaniem zasługujemy na to, żeby wejść do pierwszej ligi, jak również wiemy, że nie możemy na nikogo liczyć, tylko sami na siebie. Jest atmosfera dobra w drużynie i każdy chciałby dzisiaj ten mecz rozegrać. Myślę, że w niedzielę postawimy tą kropkę nad i.
Panie trenerze, kto ma największe szanse na występ na lewej obronie? Patryk Cuper czy Piotr Wasikowski, a może ktoś inny? I kto w środku obrony za Macieja Dąbrowskiego?
To znaczy na pewno w środku to wiadomo, że jest Marcin Łukaszewski, dzisiaj siedzący tutaj na konferencji. Jest to wychowany z Zawiszy, wiadomo jak bardzo, zresztą każdemu zależy na tym, żeby Zawiszę wprowadzić, ale pewnie jemu najbardziej. I zastąpi Dąbrowskiego, który popełnił taki, bym powiedział, czyn, który nie może popełnić, jeżeli chce być zawodnikiem dojrzałym i bardzo dobrym. Był skok do kibiców, chociaż bardzo się cieszył z tej bramki, ale musiał zapanować. No to jest czwarta jego żółta kartka. No ale to są emocje. No i na lewej obronie no, i są różne przymiarki. Na pewno Patryk jest najbliżej. Zobaczymy. Dzisiaj jest jeszcze trening, jutro, pojutrze, także ustalimy skład przed meczem w sobotę.